Hej kochani, tu Klaudia, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Jeśli jesteście tutaj pierwszy raz, to bardzo się cieszę, że kliknęliście i mam nadzieję, że zostaniecie tutaj na dłużej, a jeśli jesteście tutaj już kolejny raz, to bardzo się cieszę. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem Q&A. Pytania zadawaliście pod tym zdjęciem na Instagramie, więc myślę, że podzielę go na dwie części, ponieważ pytań naprawdę uzbierało się no dosyć sporo. Także zaczynajmy. Jakie masz plany na przyszłość? Co chcesz na maturze zdawać i na jakie studia chcesz iść? Jakie mam plany na przyszłość? Szczerze powiedziawszy, jeszcze do końca nie wiem. W ostatnim filmiku o takiej samej tematyce mówiłam Wam, że dietetyka i tak dalej, ale szczerze w tej chwili nie jestem co do tego przekonana, więc jeszcze będę musiała to przemyśleć. A co chcę zdawać na maturze? Będę zdawać matematykę rozszerzoną, bo jestem w klasie właśnie z rozszerzoną matematyką. Mam również rozszerzoną geografię, więc będę pisać matematykę, geografię rozszerzoną i najprawdopodobniej angielski. Czy żałowałaś kiedyś tego, że zrezygnowałaś z mięsa? Nie, nigdy nie żałowałam. Czy było Ci ciężko to zrobić? Powiem Wam tak, ja jadłam mięso naprawdę... Jadłam po prostu dosyć sporo mięsa, no bo 2 razy dziennie mięso lub ryby. Tak samo jadłam bardzo dużo jajek, no bo codziennie na przykład 3. Więc naprawdę jadłam tego sporo. I czy to było takie trudne? Powiem Wam, że zrobiłam to tak z dnia na dzień. Z tym, że po 2 dniach, znaczy przymierzałam się do tego kilka razy i zrobiłam tak z 2 razy właśnie. Z tego, że po 2 dniach jakoś tak, czekajcie, 20, tutaj mam na tablicy, 24 listopada chciałam wziąć udział w tym wyzwaniu, wiecie, takim zostań wege na 30 dni. I dobra, wzięłam się za to, po 2 dniach chciałam zobaczyć, czy to nie jest taka moja schiza, że ja nie chcę jeść tego mięsa i tak dalej, czy się nie boję. Więc po 2 dniach zrobiłam sobie kurczaka. Zjadłam, ale nie był jakoś nie wiadomo jaki, więc od jakoś 26 albo 7 nie jem już mięsa. Od 27 listopada chyba. Nie jestem pewna tego, ale chyba od 27 listopada nie jem mięsa i wcale to nie jest takie trudne, wam powiem. Jest dużo lepiej nawet. I dlaczego tak właśnie się na to zdecydowałaś? Czy właśnie były to względy etyczne, czy może coś innego? Nie wiem, jak to dla Was zabrzmi, ale dużo osób mówi tak, że etyczne, etyczne, ale tak naprawdę też wiele z nich przyszło właśnie ze względów zdrowotnych, ze względów niektórzy na to, że na przykład weganie są szczuplejsi niż osoby na standardowych dietach. Oczywiście mówię tutaj teoretycznie, nie jest tak w każdym przypadku, oczywiście myślę, że to wiecie, ale właśnie przede wszystkim ze względów zdrowotnych najpierw. Czy brakuje Ci czasem motywacji i wątpisz w swoje możliwości? Co robisz, by na nowo się zmotywować? Czy brakuje mi czasem motywacji? Szczerze?
W 99% raczej nie, ponieważ ja wiem, jaki mam cel, wiem, co chcę osiągnąć i po prostu do tego dążę. I co z moją co robisz, aby na nowo się zmotywować? No, ja po prostu mam cały czas praktycznie tą motywację. Fakt, nie chce mi się czasami na przykład czegoś zrobić, ale to zrobię, bo po prostu wiem, co chcę osiągnąć. Motywacją jestem tak naprawdę ja sama, to co widzę w lustrze, które tutaj jest na przykład koło mnie. I naprawdę, jeśli się coś chce osiągnąć, to się to będzie robiło po prostu ciągle. A jeśli nie przynosi to skutków, to trzeba coś zmieniać, na przykład w diecie, czy w sposobie nauczania, w sensie tym, jak się uczymy. Czy jeśli chodzi o ćwiczenia, nie przynoszą Wam one efektów, zmieńcie je, zróbcie coś innego, coś, co Wam sprawia przyjemność, a na pewno w końcu Wam to przyniesie efekty. 5 ulubionych dań. Smoothie, omlet wegański lub budyń jaglany. Choć w sumie to już wtedy by były 3. Na przykład makaron z ciecierzycą z pomidorkami i warzywami, albo kasza jaglana ze szpinakiem, taka już połączona i do tego dużo warzyw i ciecierzyca lub soczewica. Naprawdę przepyszne, ja uwielbiam takie coś. O, i jeszcze jedno. Ziemniaki i marchewka lub jakieś warzywa pieczone z piekarnika. To jest najlepsze na świecie. Danie, którego nie miałaś okazji jeść, a chciałabyś spróbować. Może falafele? Nigdy ich nie jadłam. I może jakiś tofurnik. O, tofurnik. Ulubiona aktywność fizyczna. Bardzo lubię tańczyć i ogólnie ruch mi sprawia tak naprawdę przyjemność, chociaż czasami zdarza się, że nie, ale tak to właśnie lubię tańczyć, pływać, jeździć na snowboardzie. Też lubię na rowerze jeździć, na rolkach. I w domu też lubię ćwiczyć i na siłowni, i na zumbę, ale zumba się zalicza do tańców. Gdzie zabrałabyś kogoś, kto na jeden dzień przyjechał do Twojego miasta? Ja mieszkam w Krakowie, więc tak naprawdę tutaj jest wiele możliwości, ale jeśli by ktoś tutaj przyjechał dopiero po raz pierwszy, to myślę, że na rynek, no bo tam jest dużo zabytków, dużo restauracji również, chociaż ja nie chodzę, ale można by było pójść, się przejść na przykład na jakiegoś wegańskiego burgera, więc myślę, że byłby to rynek, Wawel i tym podobne. Produkty, bez których nie wyobrażasz sobie swojej kuchni. Warzywa i owoce. I kasze. I płatki jaglane. <laughs> Tak. Największa kuchenna wtopa. Nie mam pojęcia. Ej, słuchajcie, nie wiem. A, wiem, wiem, wiem. Lody z kalafiora były tak ohydne, ale najprawdopodobniej dlatego, że ja tego kalafiora ugotowałam, potem dodałam tam różne rzeczy, jak jeszcze jadłam odżywkę białkową i tak dalej. I potem to zamroziłam i spróbowałam i było ohydne, więc takiego czegoś nie polecam.
Jakie mam zwierzątko w domu? Nie mam żadnego, miałam już chomiki, rybki, jak byłyśmy młodsze z siostrą. I miałyśmy ostatnio szynszyla, ale zdechł w wakacje. Czy lepiej się czujesz, gdy zrezygnowałeś z produktów zwierzęcych i odzwierzęcych? Tak, myślę, że tak i tym bardziej, jeśli się je bardziej high carb niż z dużą ilością tłuszczy, to wtedy powiem Wam, że jest tak lżej. Fakt, jeśli zjecie naprawdę dużo objętościowo, to jesteście przejedzeni. Tam przez chwilę macie takie, wiecie, większy brzuch. Ale później to jest naprawdę już tak lżej, bo jak na przykład ja jadłam orzeszki, to się źle czułam, byłam taka przepełniona, więc high carb moim zdaniem jest naprawdę bardzo fajną opcją. Ulubiona kuchnia. Nie mam jakiejś ulubionej kuchni, bo szczerze powiedziawszy, to się na tym nie znam i nie eksperymentuję aż tak. Jakie plany na przyszłość? To pytanie w sumie było, ale na pewno chcę ją wiązać z Darkiem, więc jeśli się uda, trzymajcie kciuki, bo już 3 lata jesteśmy razem, więc naprawdę bardzo długo jak na tak naprawdę nasz wiek. No i chciałabym się spełniać w przyszłości, chciałabym pomagać Wam, chciałabym też pomóc sobie i chciałabym też tak realizować swoje plany, jeśli chodzi o... No nie wiem, chciałabym na przykład robić coś w przyszłości, jeśli chodzi o pracę, coś takiego robić, że co sprawia mi po prostu przyjemność i żebym przychodziła do pracy właśnie z uśmiechem na twarzy, z taką pozytywną energią, a nie tak jak niektórzy pracują gdzieś i naprawdę im to nie sprawia przyjemności i robią coś tylko i wyłącznie dlatego, że ktoś im na przykład kazał albo nie mieli innej możliwości. Czegoś takiego naprawdę bym nie chciała. Gdzie chciałabym pojechać? Jeszcze raz chciałabym na pewno pojechać do Lloret de Mar, czyli do Hiszpanii. Chciałabym również pojechać do Dubaju, <laughs> ale tam drogo. Nie wiem, może na Wyspy Kanaryjskie, może na jakąś Majorkę, do jakichś takich ciepłych krajów, w których jeszcze nie byłam, a byłam w sumie w dosyć sporo miejscach. No ale na pewno jakieś, o może jakaś Dominikana jeszcze. No nie wiem, dużo jest takich miejsc, które chciałabym zwiedzić. Ile litrów wody dziennie pijesz? Powiem Wam, że to jest ciężkie pytanie, bo ja piję dosyć sporo, tym bardziej jeszcze do smoothie dolewam i tak dalej. Ale myślę, że 2-3 litry? Nie wiem, nie jestem w stanie określić. Najlepsze śniadanie. Smoothie, albo omlet, albo budyń jaglany. Czy lubisz jeździć na wakacje nad morze czy w góry? Nad morze zdecydowanie. Góry to nie moja bajka. Ale chodzimy z rodzicami na wycieczki w góry, więc... Ale to nie na wakacje na pewno. Czy chcesz mieć Simsy 4, czy może je masz? Szczerze? Nigdy nie grałam w Simsy. Chyba że raz jak byłam w podstawówce u koleżanki, nigdy nie miałam Simsów i tak naprawdę można powiedzieć, że nigdy w nie nie grałam. Obawiasz się o jakieś niedobory, gdy nie jesz mięsa?
Niezbyt. Ogólnie to mam nawet tutaj witaminkę B12, ale wzięłam ją, jak widać, dopiero 3 razy, także dosyć mało. Ale powinnam chyba brać bardziej regularnie, z tym, że ja też nie jestem taką stuprocentową, nie jestem stuprocentowo na diecie wegańskiej, bo weganką to w ogóle nie będę mówiła, także jestem, bo też chodzi tutaj o nie same produkty do jedzenia, ale również ubrania czy kosmetyki, więc jeśli chodzi o dietę wegańską, ja też nie jestem właśnie stuprocentową, bo czasami się zdarzy, że właśnie zjem jakieś ciasto z jajkiem czy z nabiałem. No ale nie obawiam się zbytnio o jakieś niedobory. Jak wygląda Twój ideał? Myślę, że chodzi tutaj o sylwetkę. Szczupłe, wręcz można powiedzieć, że dosyć chude uda i nogi, fajna zaokrąglona pupa, ładny zarys mięśni na brzuchu, tutaj wiecie, o co chodzi. Nie jakiś sześciopak, bo sześciopak może i dla mnie po prostu nie wygląda ładnie, ale taki zarys mięśni, szczupłe oczywiście ręce. No i chyba tyle. Po prostu szczupła sylwetka, wyglądająca dosyć zdrowo, fajny tyłek i szczupły brzuch. Płaski brzuch. Co byś zrobiła, gdybyś miała jechać na obóz i dieta wegańska? No, powiem Wam, że z tym by było bardzo ciężko, mi się wydaje, ponieważ jeśli chodzi o na obozy w Polsce przynajmniej, ponieważ tutaj nie ma tak przeważnie, że się właśnie jedzie i jest all inclusive, tak jak na przykład jak możecie jechać na wakacje z rodzicami, czy na przykład jedziecie do Bułgarii, tak jak ja byłam, mogłam sobie brać co chcę. Chociaż powiem Wam, że wtedy bym nie wiem co jadła, jakbym pojechała właśnie teraz tak do Bułgarii jak w tamtym roku, bo na śniadanie jadłam jajecznicę z jajkiem, bo nie było praktycznie nic innego poza jakimś słodkim jogurtem, który no niezbyt. No i tak to nie było naprawdę praktycznie nic, ani owocków żadnych, ani nic, a jak byłam na Krecie, to bym miała naprawdę wielki wybór, więc tam bym chyba jadła, nie wiem, naprawdę nie wiem co bym tam jadła, więc no nie wiem co Ci odpowiedzieć, jeśli nie jest to szwedzki stół, to będziesz miała naprawdę ciężko, chyba że będziesz miała opcję do wyboru właśnie z dietą wegańską, bo często się takie zdarzają. Ja chciałabym, abyś opowiedziała o swoich zaburzeniach odżywiania, jak to u Ciebie wyglądało. Nie wiem, czy tutaj jest w ogóle o czym rozmawiać, bo ja nigdy nie miałam nic takiego stwierdzonego, nigdy nie byłam u żadnych lekarzy i też nie chcę się za bardzo wypowiadać na ten temat, bo nie ma co w sumie za bardzo opowiadać. Co Ci najbardziej poprawia humor?
Trening. Trening, Boże, trening po prostu daje takiej energii. Jeszcze jak się ktoś, jak się, ja po prostu jak ja się spocę, jak wiem, że dałam z siebie naprawdę sporo, to po prostu mam taką satysfakcję, te endorfiny i to wszystko po prostu dodaje energii tyle. Poprawia naprawdę humor i możecie w to nie wierzyć, ale trening porządny naprawdę potrafi zdziałać cuda i obrócić nasze myślenie i wszystko o 180 stopni. Zaczęłaś swoją przygodę z ćwiczeniami i dietą w nawiasie zdrowym stylem życia. W poprzednim Q&A, które mi się strasznie nie podoba, bo było brzydkie światło i w ogóle to był taki praktycznie jeden z pierwszych filmów, więc nie będę komentować, ale jak zaczęłam, tam opowiadałam właśnie w sumie, ale mogę tutaj jeszcze przytoczyć, że zaczynałam tak, po prostu zaczynałam sobie więcej ćwiczyć, więcej jeździć na rolkach, ćwiczyć z Mel B i to było takie niepozorne. I jadłam też na przykład niby zdrowo, ale jogurty słodkie, no to, które zawierają tak naprawdę tonę cukru. A potem przekształciło się w to, że zaczęłam liczyć kalorie, bo na początku w ogóle nie liczyłam kalorii i schudłam sporo. No ale potem zaczęłam je liczyć i jadłam około 1200, potem około 1000, potem znowu zwiększałam, no i od tamtego roku miałam zacząć zdrową redukcję, która tak na początku miała przebywać, ale się za bardzo nie udawało i znowu zeszłam na te niskie kalorie, ale nie chcę się za bardzo na ten temat wypowiadać, bo to jest po prostu taki ciągły temat gdzieś u mnie na tych moich social media. No i na tym pytaniu zakończę pierwszą część Q&A pod tym zdjęciem z Instagrama. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że dowiedzieliście się czegoś ciekawego. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, zadawajcie oczywiście pytania, jeśli macie więcej. No i co? Widzimy się w kolejnym. Cześć!